Działamy na ziemi chrzanowskiej, na ziemi oświęcimskiej, 112 Batalion Lekkiej Piechoty. Jesteśmy na cmentarzu, bo opiekujemy się grobami żołnierzy, którzy zginęli w walce o wolną Polskę. Nie ma znaczenia, czy to była pierwsza, druga wojna światowa, ogólnie wszystkich żołnierzy. Trzeba po prostu zadbać o te nekropolie, bo już nie ma rodzin, żeby była pamięć o tych ludziach, którzy oddali życie za naszą wolność.
Sprzątacie groby walczących o niepodległość, czyli tutaj na chrzanowskim cmentarzu, które znalazły się pod waszą opieką.
Na dzień dzisiejszy znaleźliśmy trzy nekropolie. Jest to nekropolia żołnierzy z I wojny światowej, mogiła zbiorowa, mogiła tutaj żołnierza z Legii Cudzoziemskiej Włocha, który zginął w 1863 roku w Powstaniu Styczniowym i pomnik nieznanego żołnierza z II wojny światowej. Wiadomo, że jeżeli te groby żyją rodziny, no to rodziny się opiekują grobami, wyglądają te groby bardzo dobrze, ale jeżeli są groby już naprawdę opuszczone, już nie żyją spadkobiercy tych ludzi, no to ktoś musi po prostu zadbać o te miejsca spoczynku.
Sporo liści chyba tutaj właśnie trzeba było zebrać.
No niestety jest to urok miejsc starych cmentarzy, gdzie jest dużo drzew. Także no, dzisiaj zebraliśmy liście, za chwilę się pojawimy znowu, żeby znowu zebrać te liście. To jest...
Wy dbacie o to, żeby te miejsca wyglądały na zadbane, żeby widać było, że ktoś o nich pamięta, ale myślę, że warto, żeby każdy przechodząc zatrzymał się i zapalił znicz.
Jak najbardziej tym ludziom należy się oddanie honoru, oddanie czci, no oddali swoje życie za naszą wolność. Także to nie tylko tyle, co Wojska Obrony Terytorialnej przyjeżdżają raz za jakiś czas posprzątać, ale naprawdę każdy mógłby chociaż przystanąć na chwilę i chwilą zadumy uczcić tych ludzi.